Witam wszystkich Państwa w kolejnym odcinku. Jak w ostatnim odcinku widzieliście, wuja się na mnie zdenerwował. To było wczoraj. Kazał mi samemu to wszystko zwalić, tą całą przyczepę. A sam wuja poszedł sobie tam zgrabiarkę szykować, smarować. Nie wiem, co tam jeszcze. O kurde, sąsiad jedzie. Ciekawe, co chce.
Szczęść Boże.
Odpalony? Panie wuja, potrzebuję przyczepy z kiprem.
Słucham sąsiada. No, sytuacja taka, że zajęta.
To zajęto.
Ale możemy taki deal zrobić. Ja tobie dam z pracownika młodego, z ciągnikiem i tą bez kipra moją.
Pasuje.
Ale ty jak skończycie, to mi dasz te przyczepy twoje do kos, te twoje dwie pożyczysz.
No dobra.
No to ugadani.
No to ugadani.
Co tu się wuja ugadujesz?
To ty jedziesz na roboty.
Ja?
Bierz tego. Nowy, tylko mi skrzyni znowu nie zakleszcz, przyczepę, jedziesz i za sąsiadem.
Dobra, tam. Nie gadaj. Nie gadaj tak, wuja.
No, to młody tam. To poczekaj na młodego, ja pojadę zgrabiać.
Dobra.
Bywaj.
Ile macie do zgrabiania?
Ta łąka, co tu zawsze, i druga tam jest przy torach już na dzierżawę żeśmy wzięli w tym roku już.
To też już tą dzierżawę. Dobra.
A wiesz? Dobra, jadę, bo tak się chmurzy, że...
No trzymaj się.
Kurna, se ten wuja wymyślił. Wrzucił mnie na taką minę odpierania tego sąsiada. Jeszcze sypie mu to, że pozwól się Boże. O, dojechał. Chociaż tyle szczęścia. Ale tym masejem też tak kosi na porząd się Boże. Sypie to tyle, co kot napłakał. A idźcie wszyscy święci. No i wytłumaczcie mi ludzie, co on robi. No co on robi? Dobra, bo zaraz się ktoś jeszcze zdenerwuje, że takie coś ja nagrywam. I wykosiliśmy już u sąsiada. 3 tony jakoś na tej przyczepie będą. Koła siadły prawie po pełki. Ugło się wszystko. Deski też. I tak się waham, jechać do niego czy do siebie, do silosu. A może do siebie pojadę? A wuja się ucieszy. Darmowe żyto. Dobra, sąsiad, podpiąłeś? Podpiąłeś czy nie podpiąłeś?
Chciałem.
Czekaj, aż sprawdzę. No wiesz, 5 metrów, ale po drodze będę jechał.
Jedź, jedź, ja biorę Majora, jadę.
Dobra, jest. Jest. Wieczorem oddam.
No.
Może.
Ty kurwa.
Dobra, jedziemy na gospodarstwo do wuja. Powiemy mu, że robotę skończyłem. Zobaczę, jak tam mu poszło zgrabianie. Kurde, zastawę trzech przyczep to jeszcze nie jeździłem. Pyk, piąteczka. A, bez zgrzytu wchodzi. A no ładnie to pograbił. A już widzę, 30 z prasą jedzie, to będzie robota szła zaraz. Załatwiłem przyczepy.
I bardzo dobrze.
I co to?
To teraz tak. To teraz tak. Przepinamy. Będziemy jechać ten, nie wiem, ta se poprasujesz. Ty ja poprzepinam akurat i przyjadę i będziemy ten.
Dobra.
To jedź na tę dalszą.
To dalszo? No to jadę na to dalszą.
O.
No i dobra, sprasowaliśmy. Wuja powiedział, że będzie teraz on jeździł 55, żebym skrzyni nie zakleszczył. A mi kazał belki zbierać. To jest wuja? To jest dziad, a nie wuja.
No ty tam szepczesz?
Nic nie jest, stary dziadu.
Ej, coś mam roczy.
Weź ty bieg dobrze zapnij, a nie. Alalala.
Uważaj, bo ci przyjadę.
Mi już żyć nie trzeba.
A i tam, młody jesteś.
Jedź ty lepiej prosto, dziadu stary.
No ty gówniarzu, ja słyszałem.
Co? No co słyszałeś?
Jeszcze raz.
Oj tam wuja.
Dziadu stary.
No i dobra, Jezu. Wuja, dlaczego ty mi to zrobiłeś? Ty wiesz, że ja kondycję mam słabą.
No to właśnie o to chodzi, będziesz miał lepszą.
Jest. Wszystkie wuja.
Dobra.
Na jedną weszły.
No i dobrze. To teraz jedziemy prasować. Na drugie.
Następną łąkę?
Dokładnie.
Gdzieś 30 siadła. Dobra, sprasowaliśmy i zebraliśmy z wujem całe siano. To wracamy na gospodarstwo, to szybko schować. Bo nie dość, że noc już idzie, to jeszcze chmury idą straszne, że zaraz chyba będzie lało. To dlatego wuja mówił szybciej, bo on jeszcze bez kabiny, to on to bardziej odczuje niż ja. Ale mi się nie śpieszy, ja mam czas.
Młody, szybciej, szybciej!
No to dobra. Gdzie on to wstawi? Na strych nie zdąży, bo to zrzucić, bo on też złapie. Kurde. Dobra, bo ja będę musiał szybko Vistulę wystawić. Ja 30 tylko schowam tam pod daszek. Zaraz deszcz przyjdzie jak nic, będzie padało. Kurde, kurde, kurde. Dobra, gasimy 30. Prasa delikatnie wystaje, nic jej nie będzie.
Otwórz bramę!
Wuja, wyciągaj Vistulę!
Bramę otwórz! Bramę otwórz! Bramę otwórz!
Już otwieram, wuja. Ale po co mu brama? Jak Vistulą trzeba wyjechać.
Nie Vistula odpalej! Wyjeżdżaj tam pod wiatę.
Kurde, mol, wuja. Czekaj. Kurwa. Dobrze, uciekamy Vistulo. Gdzie ja mam tu wyjechać niby według tego wuja? Wiem, postawię tam, gdzie prasa stoi. Normalnie. Kurde, Vistulą dawno nie jeździłem, nie pamiętam. Jeszcze szybszy bieg se zapiąłem, ajajaj. Kurde, żeby nie pogiąć, bo mnie wuja zabije. Że będzie trzeba w przyszłym roku klepać. O. Cofamy tym złołem na kółkach. Wuja już? Bo też zaraz będzie. Już się zbieram.
Chowaj, chowaj ciągnik, chowaj ciągnik.
Dobra, jadę tu. Wuja schowany. Wuja!
I dobrze.
Dobra, jak wuja mówi, że dobrze, ciągnik pochowany. To będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Na zakończenie chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego w okazji świąt. I pewnie jeszcze wleci odcinek Sylwestra. Na razie, do następnego. Trzymajcie się. Cześć.